Wtedy, kiedy małżonkowie, przyszli małżonkowie składają sobie tą przysięgę małżeńską, to tak naprawdę Pan Bóg też daje im obietnicę, daje im przysięgę. Szczęść Boże, cześć! Witam Cię i pozdrawiam w pięćdziesiątym piątym już odcinku sobotniego vloga. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony sakramentowi małżeństwa. Jest to przedostatni sakrament w tym naszym takim podziale oficjalnym Kościoła i również sakrament, który wchodzi do grupy, którą nazywamy sakramentami w służbie komunii, sakramentami w służbie wspólnoty. No do zobaczenia za chwilę po krótkich różnych ujęciach pociągowo-podróżniczych.
Zanim zacznę Wam mówić na temat kolejnego sakramentu, to chciałbym Wam pokazać kilka ujęć z bardzo ważnego miejsca dla mnie jako redemptorysty, w którym jestem właśnie pierwszego sierpnia we wspomnienie, w uroczystość świętego Alfonsa, ojca założyciela mojego, naszego zgromadzenia. Jestem w Londynie, w dzielnicy Clapham, chyba tak to się czyta. Jestem przy domu zakonnym i przy kościele, w którym pracę rozpoczynał jako neoprezbiter ojciec Bernard Łubieński, który przybył tutaj z Polski, dlatego że pochodził ze szlacheckiej rodziny, dlatego po prostu było stać tą rodzinę na to, żeby swojego syna posłać do Londynu, do szkoły, tutaj go wykształcić. Tutaj poznał redemptorystów, tutaj przyjął święcenia kapłańskie i stąd wyruszył, wrócił do Polski, gdzie po długiej przerwie sprowadził redemptorystów. Wiemy, że za czasów świętego Klemensa redemptoryści przymusowo musieli opuścić nasz kraj. I ojciec Bernard Łubieński, dzisiaj już sługa Boży, ufajmy za niedługo błogosławiony, sprowadził na nowo nas redemptorystów. I w Polsce przez długie lata było najwięcej powołań. W Polsce nasze zgromadzenie bardzo mocno się rozrastało, rozkwitało. Dlatego też tutaj jestem w tym też ważnym dla mnie dniu jako redemptorysty i cieszę się, że mogłem w końcu tutaj przybyć. Nie ma przypadków, że święty Alfons mnie tutaj do współbraci, do tego miejsca sprowadził.
Skoro ma być luźno, tak będzie trochę spacerowo. Od niedzielnego wieczora jestem w Enfield na zastępstwie. Nie wiem już który raz tutaj jestem, ale od tych dwóch lat to będzie albo szósty, albo siódmy raz. Czyli takie miejsce bardzo dobrze mi znane. Miejsce, do którego też tak jakoś osobiście bardzo lubię wracać i tutaj bywać. Idę właśnie w drodze do kaplicy na mszę świętą. Kiedy nagrywam ten odcinek, jest piątek, pierwszy piątek, więc też bardzo taki ważny dzień w kościele. Dzień, który mówi o takim otwartym, kochającym sercu. Dzień, który nie jest jakimś wyrzutem sumienia, czy jakimś takim czasem szantażem emocjonalnym, co my czasem w kościele lubimy robić, mówiąc to wszystko przez ciebie, to przez twoje grzechy. Widzisz, co Panu Jezusowi zrobiłeś? No i nieraz tak wychowujemy w kościele. Tak katechizujemy i tak nauczamy i formujemy. A dzisiaj Pan Jezus w ten pierwszy piątek chce powiedzieć: człowieku, bracie, siostro, ukochany mój, to nie jest przez ciebie, to jest dla ciebie. Bo Bóg nawet największe zło jest w stanie wykorzystać i przemienić w niesamowite orędzie miłości i miłosierdzia, że Pan Bóg nie chce tutaj pobudzać mnie w jakimś stylu szantażu, ale nawet kiedy zaprasza mnie do pokuty, to zaprasza mnie też do pojednania. Jako wyraz też miłości, że to nigdy nie ma być z lęku, ze strachu, ale zawsze z takiego poczucia bliskości, relacji, pragnienia tego wszystkiego. Mówię o tym, ponieważ to pragnienie bliskości i relacji Panu Bogu chce się udzielać na nas ludzi. Dzisiaj, kiedy chcę mówić o sakramencie małżeństwa, no to chcę właśnie mówić o takim sakramencie, w której bardzo mocno doświadczamy tej relacji.
No już tradycyjnie to tak się wydarza. Nie zawsze, ale <laughs> widzę, że coraz częściej, że jak sobie coś zamierzam w nagraniu tego sobotniego vloga, to ciągle musi coś się wydarzyć. No i miałem nagrywać kilka takich słów na temat sakramentu małżeństwa w drodze do kaplicy i potem w, wracając z kaplicy do mieszkania tutaj w Enfield. No ale koniec końców jest tak, że jest noc z piątku na sobotę. Tak w ogóle na początek, początek. Taka historia, może taka trochę anegdota. Gdzieś z półtora roku temu dostaję informację na Messengerze od znajomych, którzy piszą do mnie: proszę ojca, mamy taką wielką prośbę i bylibyśmy zaszczyceni, żeby ojciec przyjechał i by nam udzielił sakramentu małżeństwa. Oczywiście ja trochę z przekorą, ale też trochę, żeby może pewną rzecz uświadomić. Nie wiem, czy do końca mi to się tak naprawdę udało. No napisałem, że ja nie jestem w stanie udzielić sakramentu małżeństwa wam, Więc oni odpisali oczywiście, my możemy wszystko załatwić, nie wiem, trzeba do proboszcza, do biskupa, co, co trzeba poczynić, proszę nam napisać, no my wszystko pomożemy, tak, postaramy się, żeby nam tutaj ojciec tutaj udzielił tego sakramentu. Ja mówię, no nawet żaden proboszcz, biskup, nawet papież nie będzie mógł mi w stanie takiego pozwolenia dać. W tą sprawę też zaangażowało się trochę rodziny, w takich emocjach, co ty robisz, musisz się zgodzić. Ja mówię, ale ja nie, mo- nie mogę się zgodzić, ponieważ nie mogę tego zrobić, bo żaden ksiądz, nawet żaden biskup, nawet papież. Dlaczego? Ponieważ sakramentu małżeństwa udzielają sobie sami młodzi kandydaci. Ksiądz jedynie co robi, to asystuje przy tym sakramencie i powagą Kościoła katolickiego potwierdza i błogosławi, że ten sakrament został ważnie zawarty. Ten sakrament właśnie, jak powiedziałem, on ma tą nazwę tej grupy w służbie komunii, w służbie wspólnoty. Więc nas też tak jakby ustawia, że ten sakrament małżeństwa, który jest takim przymierzem dwojga ludzi, mężczyzny i kobiety, staje się takim przymierzem zawartym nie tylko pomiędzy nimi, ale też przymierzem zawartym pomiędzy nimi i Panem Bogiem, bo to, co też dokonuje się w przysiędze małżeńskiej, że oprócz tego, że kandydaci do tego sakramentu, do tego życia małżeńskiego ślubują sobie miłość, wierność, uczciwość małżeńską oraz że się nie opuszczą aż do śmierci. I jakby ta druga część tego, tej przysięgi, na którą może za bardzo nie zwracamy uwagi, ale ona jest i staje się też taką pewną istotą tego sakramentu. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Pamiętam, jak jeden ze współbraci, kiedy przygotowywaliśmy się do pierwszych ślubów zakonnych, kiedy głosił nam tę konferencję na temat ślubów zakonnych i pamiętam wtedy jeden z ostatnich takie słowa powiedział, że kiedy będziecie składać śluby zakonne, to wiedzcie, że też w tych słowach, które wy będziecie wyrażać w kierunku Pana Boga, to Pan Bóg będzie klęczał przed wami i On będzie wam wyznawał swoją miłość. Wtedy, kiedy małżonkowie, przyszli małżonkowie, składają sobie tą przysięgę małżeńską, to tak naprawdę Pan Bóg też jakby klęczy przed tymi ludźmi i daje im obietnicę, daje im przysięgę. Oczywiście, tak jak każdy sakrament, on nie może być traktowany w sposób jakiś magiczny. Jestem ochrzczony, no to już nie muszę chodzić do kościoła, to sam z siebie ten sakrament będzie tak po prostu działał. Wiemy, że bardzo ważną, istotną sprawą w przyjęciu sakramentu jest wiara. Wiara w tą realną obecność Pana Boga. I tak jak właśnie chrzest wszczepia nas, włącza w życie Pana Boga, że wszystko od tego momentu wypełnione jest Panem Bogiem w naszym życiu. Bo Duch Święty oczywiście już tchnął w nas i to Ducha Świętego przyjęliśmy po, po, w momencie poczęcia, kiedy to nasze życie się pojawiło. Kiedy ten sakrament bierzmowania nas utwierdził, umocnił i posłał do bycia świadkami w Kościele, w świecie. Tak jak potrzebujemy sakramentu pokuty i pojednania, żeby też przyjąć rzeczywistość uzdrowienia, którą Pan Bóg mi daje, czy też chociaż przez sakrament namaszczenia chorych. Jak potrzebuję Eucharystii jako pokarmu. Tak dzisiaj na nowo też odkrywam, odkrywamy i Kościół to nam przypomina, że sakrament małżeństwa jest też takim momentem, kiedy chcemy wypełniać swoje powołanie, powołanie do małżeństwa, do rodziny w służbie. Że małżeństwo, tak chciałbym, tak może i pokrótce, może to będzie wielki skrót, nie jest tylko dla tych małżonków, dla zakochanych.
Tylko młodzi zawierają sakrament małżeństwa i też nie tylko dlatego, że będzie fajnie, albo żeby było fajnie, bo fajny kościół, nie wiem, zespół, chór, orkiestra, ta cała otoczka, tylko wiemy, że tu chodzi o coś więcej. Nawet to, co kiedyś powiedział ojciec Adam Szustak, o, przed kilkunastu laty w tych konferencjach Pachnidła, nie wiem, czy tutaj ktoś jest, kto pamięta te konferencje, dla mnie one takie były wtedy bardzo odkrywcze, kiedy też na płytach były, trzeba było tak słuchać. Potem one gdzieś tam pojawiały się w wersji takiej internetowej, ale właśnie pamiętam takie zdanie, chyba to tam powiedział, nie jestem pewien, ale wiem, że to jakby z jego taka myśl, która też dla mnie takim było takim oświeceniem. Młodzi nie dlatego zawierają sakrament małżeństwa, bo się kochają bezgranicznie, tylko dlatego, że poznali siebie nawzajem, bardzo ich do siebie ciągnie i oni chcieliby, żeby to, co jest między nimi, było rzeczywiście miłością. Żeby to, co odkrywają między sobą, to, co chcą budować między sobą i w sobie, budować w tej relacji, żeby to była prawdziwa miłość, żeby oni potrafili się kochać, potrzebują tego sakramentu. To nie jest taka wisienka na torcie, takie przypieczętowanie tego wszystkiego i potem po ślubie to już jest koniec, nie ma już nic, jesteśmy wolni, już nie musimy nic robić. Tylko dlatego, kiedy młodzi się poznają, kiedy chcą, zaczynają planować życie razem, to wiemy, że to życie jest przeróżne. Wiemy, że tam, gdzie ludzie, tam są problemy. I wiemy, że zauroczenie, zakochanie przemija i zaczyna się miłość. Miłość, która nie jest uczuciem wyłącznie. Miłość, która nie jest wyłącznie jakąś emocją, ale jest takim budowaniem, jest obrazem miłości, jest krzyż, jest obumieranie. I nie tylko ze swoich słabości, ale obieranie też dla kogoś, obumieranie, przyjmowanie też tego, że kiedy młodzi przyjmują chociażby w sakramencie małżeństwa, wtedy są młodzi, nie? Zakochani, yy, żyją po prostu, maj w sercu ich rozkwita. Ale wiemy, że życie przynosi nie tylko chodzi o takie nasze przywary, nasze nałogi chociażby, nasze wady, które po ślubie jeszcze bardziej wychodzą. Małżonkowie też jakby nie wiedząc co przed nimi, przyjmują wszystko na siebie. I chorobę, i różne takie sytuacje, które będą dla nich naprawdę trudne, które będą wymagały od nich takiego obumierania. I po ludzku czasem to jest niemożliwe, wręcz heroiczne. Wytrzymać z drugim człowiekiem, być wiernym drugiemu człowiekowi. Nie oszukujmy się. Nie róbmy to jakiejś takiej aury po prostu, ale jak? No tak, sami doskonale wiemy. Nie tylko w małżeństwie, we wspólnocie i, i w różnych takich konstelacjach, relacjach żyjemy. I wiemy, że to jest bardzo trudne. Bycie uczciwym, rzeczywiście troszczenie się, żeby to, że to, co był, jest w nich miłością od początku, żeby nieustannie to trwało, żeby nieustannie się o to troszczyć, żeby to rozwijać, podsycać tą miłość. To wiemy, że to jest mimo wszystko taka codzienność jest bardzo, bardzo trudna. Jest wielkim naprawdę zmaganiem.
Dlatego potrzeba sakramentu, czyli potrzeba Pana Boga, że to, co między wami jest, że chcecie do tego wszystkiego zaprosić Pana Boga, że od tego momentu jesteście tak bardzo niesamowicie bliscy sobie dzięki Panu Bogu, bo to Bóg was zbliża, bo to Bóg zbliża młodych ludzi do siebie. I od tego momentu nie ma bardziej bliskiej osoby w twoim życiu, w waszym życiu, jak właśnie mąż i żona. Wtedy już rodzice, teściowie schodzą już na kolejne miejsce. Oczywiście wiemy, że najważniejszą osobą w małżeństwie jest Pan Bóg. Pamiętam też takie kiedyś spotkanie w Szczecinie w ramach przygotowania do sakramentu, do pierwszej komunii, do bierzmowania i wtedy poprosiłem takie małżeństwo, które formuje się w domowym kościele i pamiętam oni, jedna z pierwszych takich konferencji właśnie było takiej, takiej, nie wiem, drabinie, hierarchii, jak to teraz tak nazwać, uciekło mi to słowo i tam pierwsza osoba najważniejsza w małżeństwie, no niektóre mamy by powiedziały dziecko, mój syn, moja córka. Nie, pierwszy w małżeństwie jest Pan Bóg. Drugi to jest współmałżonek. Trze-, na trzecim miejscu dopiero są dzieci. I potem dopiero rodzice, teściowie, przyjaciele. To jest bardzo ważne, bo kiedy wypadają różne sytuacje, no i mam teraz roztargnienie, co mam zrobić? Jest niedziela, czy pojechać do rodziców, czy pójść z kumplami na piwo, żeby oglądać jakiś mecz w pubie. Ktoś mnie tam gdzieś zaprasza i teraz jak mam poukładaną tą hierarchię wartości, to ja wiem, co mam zrobić. To ja wiem, że jak jest niedziela, to dla mnie nadrzędną sprawą, istotną, absolutnie najważniejszą jest Eucharystia. Potem po Eucharystii możemy pójść kogoś odwiedzić, możemy z kimś się spotkać. Ale też tu chodzi też o te obowiązki, czy, czy ktoś mnie nie potrzebuje, czy mnie współmałżonek nie potrzebuje. Nie potrzebuje mojego czasu, spotkania. I sakrament małżeństwa jakby jest takim momentem, kiedy Pan Bóg wchodzi w to, co jest między wami, żeby was w to, żeby was w tym utwierdzać. Jasne, małżeństwo nie jest amuletem. Sakrament małżeństwa nie jest gwarantem tego, że się nie rozejdziecie. No, tak nie jest. Oczywiście dotykam bardzo trudnej rzeczy, ale sakrament małżeństwa jest takim narzędziem, taką pomocą. Przepraszam za użycie takiego słowa, którym Pan Bóg chce nam pomagać przetrwać, przejść przez najtrudniejsze sytuacje, umieć dostrzegać tego wszystkiego, co się dzieje w waszym małżeństwie i też doświadczać, cieszyć się tym, co dobre, przyjmować to, co dobre. Sakrament małżeństwa, owoce tego sakramentu jakby pomagają przez to przechodzić, odkrywać to, odkrywać człowieka jako pewien dar. Z tego sakramentu wynika, że ten sakrament jest tą służbą dla drugiego człowieka, dla Kościoła, dla wspólnoty, że wy chcecie służyć w tej parafii właśnie przez małżeństwo, przez rodzinę.
Kiedyś to chyba kardynał Ryś powiedział, choć nie jestem pewien, bo kiedyś też słuchałem takiej konferencji księdza Michała Olszewskiego, który dzisiaj jest w areszcie. Prawdopodobnie ostatnio się okazało, że do końca sierpnia ten areszt będzie mu skrócony. I mówił, że żeby zrozumieć małżeństwo czy kapłaństwo, to takim słowem do zrozumienia, takim słowem kluczem do zrozumienia, to jest słowo jałmużna. Że ja w jałmużnie daję komuś czas, daję swoje serce. O to chodzi też w małżeństwie. Że to nie jest jakieś cierpiętnictwo na zasadzie takiej, że musimy ze sobą być, tylko to jest właśnie oddanie swojego największego daru, jaki mam, czyli czasu, jakim jest serce, jakim jest moje życie. Komuś oddaję, komuś składam swoje życie w ręce drugiego człowieka. Spalam się na rzecz drugiego człowieka. Zaczynam służyć. My dzisiaj nie lubimy tego słowa. Służba, służący. Ale sakrament małżeństwa to jest to wejście na drogę służby. Dlatego kiedy uczestniczę jako ksiądz w sakramencie małżeństwa, jako asystent, kiedy właśnie asystuję, błogosławię, to lubię czasem wybierać Ewangelię tą o obmyciu nóg, bo to jest służba, bo to jest wyraz miłości. Ta służba, ona też prowadzi mnie do otwarcia się na, na rzecz drugiego człowieka, też w bardzo takim wyraźnym kontekście małżeństwa, na potomstwo. Dlaczego? To znowu bardzo ważna też myśl do zrozumienia, którą ja nieustannie gdzieś próbuję trawić. Prawdziwa miłość zawsze jest płodna. Ta miłość do Pana Boga, ona jest płodna. Mówimy o takiej też ojcostwie duchowym, ale, ale to, że ja zaczynam rodzić, że ja moje serce otwieram na to nowe życie, którym Pan Bóg mi chce dać. I tak samo małżonkowie, jeżeli jest między nimi miłość, to owocem tej miłości bardzo często jest potomstwo. Oczywiście mamy też wiele sytuacji, coraz więcej takich różnych historii, kiedy małżonkowie nie mogą mieć dzieci, ale taka miłość też, też otwiera się na wiele innych sposobów. Mogę służyć w sposób inny. Bo kiedy ja nie chcę służyć, kiedy zamykam się na służbę, kiedy zamykam się na to, do czego Pan Bóg też mnie zaprasza, na uczenie się tej miłości od Niego, no to zaczynam być coraz bardziej zgorzkniały, coraz bardziej zarozumiały, coraz bardziej zamknięty, przestraszony i tak dalej. Dlatego czasem wiele małżonków, właśnie mówię z tymi trudnymi historiami, bo to nie chcę generalizować, nie chcę spłaszczać, ale nieraz decyduje się, czy na adopcję dzieci, które się narodziły, a zostały porzucone przez matki, czy dzieci z domów dziecka. Przeróżne, przeróżne historie. I tego nas uczy sakrament małżeństwa, który jest w służbie komunii, czyli w służbie jedności. Warto się zapytać, jeżeli tu są jacyś małżonkowie, czy ten sakrament was jeszcze bardziej jakoś identyfikuje, scala w parafii, we wspólnocie. Bo ten sakrament nie jest tylko dla was, o jakiejś wzajemnej adoracji, tylko ta miłość, jeżeli ona, jeżeli ona prawdziwie między wami jest, to ona, ona was otwiera i posyła. Posyła do innych, do takiej służby, która staje się świadectwem. I dzisiaj, że tak jak modlimy się o nowe, liczne, święte powołania kapłańskie, zakonne, misyjne, już coraz bardziej to się pojawia, ale jeszcze to jest za mało, żeby modlić się o święte małżeństwa, o liczne małżeństwa.
Że to też nie jest tak, że jak chłopak czy dziewczyna lubią chodzić do kościoła, o to musi być księdzem czy siostrą zakonną, tylko modlić się o takie właściwe rozeznanie, bo on może chodzić do kościoła, może się modlić i może być wspaniałym mężem. Bo przecież małżeństwo to nie jest dla ludzi niewierzących, tylko dla ludzi wierzących, którzy chcą żyć z Panem Bogiem, którzy chcą budować swoje małżeństwo, swoją rodzinę na Panu Bogu, na najważniejszym pewniku w naszym życiu, który ciągle jest, który ciągle nam towarzyszy. Kochani, dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wielu z Was dotrwało. Gdybyście mieli pytania, to słuchajcie, ten zaległy odcinek Q and A ciągle jeszcze gdzieś jest za uszami, gdzieś tam z tyłu i ciągle się tworzy. Gdybyście mieli więc pytania dotyczące tego sakramentu, czy sakramentu namaszczenia chorych z ostatniego odcinka, do którego Was też zapraszam, ponieważ no, nie chodzi tu o wyświetlalność, cały czas to powtarzam, ale no tak bardzo kiepsko tam poszło. Może z różnych powodów, też oczywiście też są wakacje, ale mówię, gdybyście mieli pytania, to zadajcie, napiszcie w komentarzu, czy w ogóle jakąś myśl, nie musi to być pytanie, ale Was zachęcam do tego, żeby może też podesłać komuś, żeby chociaż każdy, chociaż jednej osobie wysłał ten odcinek, czy jakikolwiek, to byłoby super. No i zapraszam Was codziennie na odcinki S O S. Zapraszam Was do tego oglądania, do takiej też promocji tego kanału, podrzucenia komuś tych treści, które nagrywam, którymi się dzielę. No i proszę Was też o modlitwę za mnie. A pomódlmy się też dzisiaj za wszystkich małżonków, szczególnie za tych małżonków, których znamy, za te małżeństwa, za te rodziny. Zawierzmy ich Matce Bożej, bo dzisiaj sobota, Świętej Rodzinie. Też się cieszę, że ten odcinek nagrywam, kiedy jestem tutaj w Enfield, w parafii Świętej Rodziny, więc też zawierzam Was, szczególnie tych, których znam, z rodziny i znajomych, i tym, którym błogosławiłem. Zostawiam Was pod opiekę Świętej Rodziny. O, to jest najlepsza opieka. To są najlepsi wstawiennicy, to są najlepsi opiekunowie. To jest najlepsza przestrzeń, w której możemy być. Pamiętajcie o tym. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Szczęść Boże. Cześć.